Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się energii ona i on. Jest to energia pomiędzy Tobą oraz osobą bądź sytuacją, której jesteś ciekawa czy ciekawy. Może to być człowiek, z którym się łączysz, może to być energia, w której się obecnie znajdujesz, jakaś sytuacja. Ty będziesz wiedziała i wiedział najlepiej. Możesz być też po obydwu stronach. To czytanie może być całkowicie o Tobie, bądź całkowicie o kimś innym, kogo na przykład znasz. Te czytania mogą odpowiadać czasowi teraz i tu, w tym momencie, bądź temu, co się wydarzyło lub wydarzy w przyszłości. Może to też mówić o osobie, która obecnie jest w Twoim życiu, bądź dopiero się do Twojego życia zbliża. Ok, żeby nie przedłużając, najpierw zobaczę, przyjrzę się energii łączącej tą relację. Jaka energia Was teraz obecnie łączy? Waterproof. Ok. Widzę, że jest tutaj energia oczekiwania na coś, na jakieś wydarzenie, być może na wiadomość. Jedna strona oczekuje na wiadomość od drugiej strony. A może jest to jakaś sytuacja, która w środku wiesz, że ma się wydarzyć, bądź się wydarzy, ale nie jesteś w stanie tego jeszcze zauważyć, ale wiesz, że coś takiego może się wydarzyć w każdej chwili. Czuję, że obydwoje jesteście w takiej energii. Nie jest to łatwa energia. Widzę, że obydwoje jesteście poddawani wielu testom teraz. Testom, które uczą Was, jak energie z zewnątrz, które Was atakują, jak się przed nimi bronić, jak też silną osobą jesteś, czy ta osoba, z którą się łączysz. Widzę, że tej relacji tutaj bardzo wiele z zewnątrz ma tak jakby, czy to ludzi, czy to wydarzenia, które cały czas tak jakby grają przeciw Wam, przeciw złączeniu się razem, czyli dużo tutaj wokół i Ciebie, i tej osoby jest takich, można powiedzieć, negatywnych energii, takich może wampirów energetycznych, którym nie pasuje to, żebyście się połączyli.
No i ta też relacja może też, czy to jedna, czy druga strona przybiera taką postać atakującej też, gdzie druga strona musi się nauczyć nie brać do siebie tego, co się dzieje, albo powoli uczyć się swoją skórę wzmacniać. Te wszystkie wydarzenia, które dzieją się wokół, bo widzę, że tutaj albo dużo łez zostało wylanych, albo dużo takich nieprzyjemnych wydarzeń, w których naprawdę Twoja skóra jest targana cały czas, Twoje nerwy, tak jakby coś cały czas próbowało Ciebie atakować, ale tutaj celem tego, co się dzieje w tym momencie, jest to, żebyś nauczyła się, czy nauczył tą siłę w sobie prezerwować i też zobaczyła, czy zobaczył, jak silną osobą naprawdę jesteś, jak te wydarzenia, które w tym momencie, przez które przechodzisz i może są bardzo ciężkie, jak one Ciebie wzmocnią, kiedy już wyjdziesz z tej sytuacji, gdzie ta energia cały czas jest atakowana, zobaczysz, że nauczyłaś się, czy nauczyłeś naprawdę dbać o siebie i nie pozwalać niczemu z zewnątrz dotrzeć do ciebie, bo jesteś bardzo wartościową, silną osobą, masz bardzo dużo do przekazania i jesteś osobą, która na pewno jest wykorzystywana przez wiele energii. Tak więc jeżeli taki test nie pojawiłby się na Twojej drodze, nie oznaczałoby to, że jesteś tak silną osobą. Czyli jeżeli tutaj z zewnątrz jesteś atakowana, oznacza to, że na pewno masz coś silnego w sobie, bo inaczej zostałabyś zostawiona w spokoju, czy zostawiony. Ok. Tak więc obydwoje jesteście testowani, te testy nie pójdą na marne. Popatrzymy teraz, jaką energię przybieracie w tym momencie. Zobaczymy na energię ona i on. Jak się widzicie? Co wnosicie teraz?
Ok. Czyli widzę, że tutaj może ta energia wychodzić ze strony tego człowieka w Twoją stronę. Być może po to, żeby Ciebie zmusić do wydobycia czegoś z Twojego wnętrza, co jest ukryte, co jest schowane. To jest tak, jakby może ta energia chciała Ciebie testować, żeby zobaczyć, co jest wewnątrz Ciebie. Tak jakby coś chciało się dokopać do tych Twoich skarbów, które ukryłaś wewnątrz siebie głęboko. Na pewno jesteś teraz w takiej wielkiej protekcji tego, co masz wewnątrz. I czuję, że tutaj nie jesteś w stanie liczyć na tą drugą stronę, czyli tutaj, na tą rybę. Czuję, że ryba jest bardzo zmienna. Czuję, że ryba płynie z nurtem, tam gdzie jest w danym momencie, gdzie w uczuciach czuje się lepiej, czyli nie jest to osoba stała, przynajmniej w tym momencie. Czujesz, że nie możesz liczyć na tą osobę, czujesz, że być może zostałaś pozostawiona sama ze sobą, musisz sama dbać o siebie, zadbać o wszystko, postarać się o to, żeby nic do ciebie nie dotarło. Na pewno tutaj ten wąż, ta osoba, która nosi energię węża, czy sytuacja, jest to osoba, która jest niesamowicie inteligentna i emocjonalnie, i mentalnie. Jest to osoba, która wie, że ma wielką wartość i nie czuję, że tutaj potrzebujesz w jakikolwiek sposób pokazać tej osobie tą wartość. Raczej czuję, że potrzebujesz się ukryć, schować, że też tak jakby może ta osoba, tutaj ta ryba, nie zasługiwała na to, co masz w środku. Albo zanim pokażesz cokolwiek z siebie, ze swojego wnętrza, ten człowiek będzie musiał, czy ta osoba będzie musiała na to zasłużyć.
Tutaj fizycznie ze strony węża mamy taką energię, gdzie osoba czuje się zagrożona. Coś w tobie wewnątrz mówi tobie intuicyjnie, że musisz się ochraniać przed tą zmienną energią ryby. Energią ryby, która jest targana emocjami, być może przez innych również, i ta osoba może na tobie się wyżywać, nawet nieświadomie. Tak więc ty rozumiesz, że nie możesz liczyć na tą jednostkę czy na tą sytuację. Musisz dbać o to, co masz wewnętrznie w sobie, nie pokazywać niczego, póki nie będziesz pewna. To też tak jakby właśnie tutaj mamy te krople, czyli tak jakby od tej wody, od tej ryby, tak jakby ta ryba chciała ciebie zamoczyć, jakby chciała ciebie emocjonalnie targać. Osoba zmienna, na którą nie możesz liczyć, która wyżywa się na tobie i chce, żebyś również uczestniczyła w tej negatywnej sytuacji, w której ten człowiek się na przykład znajduje, a ty czujesz, wiesz, że musisz się ochraniać, że nie jest to dobre dla ciebie i musisz się nauczyć, żeby te krople właśnie z ciebie spływały. Musisz się nauczyć tą skórę w sobie prezerwować i utwardzać i też zrzucać. Bo tutaj też mamy węża. Wiadomo, że wąż zrzuca skórę. Wszystko jest cykliczne. Być może będziesz w takiej sytuacji, gdzie będziesz musiała coś pozostawić, żeby ochronić, czyli zostawić coś za sobą, żeby ochronić coś, co dla ciebie jest bardzo wartościowe. Cichutko. Okej. Cichutko. Nie. To jest tak, jak teraz pieski przyszły i mnie tutaj zaczepiają, kiedy jestem w czasie czegoś, co powinnam kontynuować. Tak ta energia właśnie może być też odczuwana, gdzie ty chciałabyś zaznać spokoju, zostać pozostawiona, a tutaj ta energia może ciebie cały czas męczyć. Ok. I być nieznośna.
i nie rozumieć, bo możecie na przykład w innych językach do siebie, ta energia może odczuwać tak, jakbyście byli z w ogóle innych planet, jakbyście się całkowicie nie rozumieli. Ten człowiek może wręcz powodować w tobie taki odruch zimna, że musisz być zimna wręcz dla tej osoby, że ten człowiek nie zasługuje na twoje dobro, że musisz przybrać właśnie taką zimną skórę węża, żeby ochronić coś, co jest bardzo ważne dla ciebie. I jesteś w stanie zrzucić z siebie to, co jest potrzebne dla protekcji przed tą energią tutaj, od której nie czujesz, że możesz cokolwiek pozytywnego dostać w tym momencie. Na pewno tutaj mamy burzę, mamy deszcz, mamy dużo emocji, mamy kogoś, kto na siłę stara się dotrzeć do ciebie. To jest taka osoba trigger, rozpoczynająca jakieś wydarzenie w twoim życiu po to, żeby wprowadzić jakąś zmianę. Oczywiście nie jest to łatwe, jak przechodzimy przez taką sytuację w naszym życiu. Ok, popatrzmy teraz jeszcze, w jaki sposób myślicie o sobie, co w ogóle myślicie, co czujecie, co zrobicie w tej sytuacji. Okej. Na pewno ten człowiek ma za zadanie wyciągnięcie ciebie z ciebie. Widzisz? Tak jakby specjalnie tutaj byłaś, tak jakbyś była targana, podpalana. Proszę się uspokoić, pieski. Ok? Tak jakbyś była specjalnie Wow. Tutaj mamy na pewno taką osobę, czy też sytuację, trigger, tak jak mówię, kogoś, kto może specjalnie Ciebie targać, Twoje emocje, żeby zobaczyć po prostu, jak jesteś zbudowana, w jaki sposób, co do Ciebie dotrze, a co do Ciebie nie. Na pewno ta sytuacja ma za zadanie oczyszczenie czegoś, wprowadzenie równowagi, balansu do Waszego życia i równomiernej energii, czy odbierania tej relacji z tego samego pułapu, gdzie nie jedna strona czuje się wyżej nad drugą, tak czy siak. Widzę, że ta osoba ma za zadanie wyprowadzenie Ciebie z tej energii, w której teraz się znajdujesz. Ten człowiek ma przywrócić Tobie wgląd w Twoje własne cienie, strefę Twojego cienia, strefę Twoich pragnień, ale też i obsesji, i strachu. Czyli tutaj możesz przybrać taką postawę, gdzie będziesz musiała ten właśnie z siebie cień wydobyć i może w taki niekomfortowy sposób pokazać, czy wyzwolić z siebie to, czego może się bałaś w sobie również. Albo tutaj jesteś w takiej sytuacji, gdzie Twoje przetrwanie jest zaburzone. Musisz stanąć w swojej obronie i wydobyć z siebie to, co jest dla Ciebie niekomfortowe, ale pomoże Tobie w tej danej sytuacji. Czyli jeżeli masz kogoś, bo tutaj widzę, że ta osoba, ta ryba, to jest trochę taki love bomber. Taka osoba, która najpierw może Ciebie zdenerwować, najpierw może wiele obelg na przykład paść ze strony tego człowieka. Może być to człowiek, który jest bardzo kłótliwy i specjalnie tak jakby testował czy testowała Twój limit, a na koniec obrócił czy obróciła to w żart i tak jakby chciał szybko zamknąć ten temat tego, co się wydarzyło i na przykład nagle zaczął Ciebie bombardować miłością pięknymi słowami, swoim romantycznym podejściem, dlatego tutaj ta zmienność taka, taki dwie twarze kogoś jesteś w stanie zobaczyć, bo tutaj mamy kogoś, kto wie, że spowodował problem w Twoim życiu, wiele problemów. To jest osoba, która najpierw Ciebie mogła oceniać, mogła być przyczyną tych problemów, w których teraz się znajdujesz, a na koniec zachować się tak, jakby nigdy się nic nie stało i udawać nagle zakochaną czy osobą, która chce do Ciebie wyciągnąć rękę i Tobie pomóc. I tak jakby cały ten proces negatywny, przez który przechodziłaś, tak jakby z tej strony tej osoby, tak jakby to całkowicie zostało zignorowane. I nagle teraz ten człowiek jest gotów, czy gotowy na to, żeby pokazać Ci swoją stronę, w której w jakiś sposób zostanie Ci coś przedstawione, jakaś propozycja na przykład. I będę musiała zakończyć to czytanie, bo pieski mnie męczą i nie mogę się skupić. Tak więc ty jesteś zmuszona do tego, żeby ty zostałaś przez bardzo długi czas sama ze wszystkim i czuję, że w jakiś sposób to zostało zauważone przez może otoczenie. Na pewno jesteś w takiej sytuacji, teraz w takim miejscu, w którym jesteś sama i wiesz, że sama od siebie możesz dostać najwięcej pomocy, że nie możesz na nikogo z zewnątrz liczyć, a jeżeli będzie trzeba, będziesz w stanie przybrać taką postawę, jaką zostałaś potraktowana. Czyli czuję, że tutaj ten diabeł, który wychodzi po twojej stronie, to jest poniekąd Podanie leku, którym zostałaś traktowana przez długi czas, tej osobie, od której to wyszło, czy tej energii. Czyli tutaj ten diabeł, jak dla mnie, nie jest negatywną kartą, jest to raczej przybranie cienia po to, żeby być w strefie protekcji, żeby zachować to, co może zostało od ciebie zabrane, czy z czego zostałaś okradnięta na przykład. Bo na pewno tutaj zostałaś czymś obarczona i ten człowiek bardzo dobrze wie, że zostałaś obarczona czymś, czym nie powinnaś zostać obarczona. Dlatego teraz dwa razy mocniej będzie się starał dotrzeć do ciebie w taki sposób, żeby przywrócić może istotę tej relacji do punktu wyjścia, czyli w momencie, gdzie ty te prezenty, te skarby z siebie wszystkie wydobywałaś, może bez żadnego oczekiwania na nic, ale w którymś momencie zobaczyłaś, że może jesteś osobą, która tylko i wyłącznie daje i nigdy nic nie otrzymuje, albo ile byś nie dała, tym więcej jest od ciebie wymagane i mało tego, jest jeszcze wiele więcej dorzucane, bo zostałaś tutaj przeładowana czymś, czyimiś problemami. I tak jakbyś teraz została uczona przez wszechświat, jak ten ogień, którym byłaś traktowana, smażona, jak ten ogień obrócić właśnie w te krople, które ten ogień zagaszą. Tak, jak po prostu się odciąć od tej sytuacji, od tego człowieka, który chciał ciebie tutaj obarczyć tym. I teraz, tak jak mówię, on będzie próbował, czy ona, dwa razy mocniej z siebie dać, ale uważaj, bo w sercu ten człowiek czuje pięć mieczy, a pięć mieczy to jest bardzo niefajna energia. To jest energia konfliktu, energia, kiedy chcesz komuś coś. Nie jest to energia współpracy, jest to raczej energia, która chce coś komuś zrobić, jakąś krzywdę, czy niepotrzebnie wykreować sytuację. Ten człowiek może zechcieć wykreować sytuację, w której będzie udawał twojego obrońcę. Może tutaj wyjść jakaś sytuacja, w której na przykład ty możesz ponieść stratę, a tak naprawdę wyszło to ze strony tego człowieka, a na koniec będzie ten człowiek mógł udawać tutaj bohatera, gdzie tylko ten człowiek będzie mógł cię z tego uratować.
Okej. Tak więc na pewno czuję, że tutaj ze strony węża mamy energię, w której na pewno coś w dużym stopniu w Ciebie może uderzyć i będziesz zmuszona do wydobycia z siebie tego cienia, walki ze strachem i zadbania o swoje własne korzyści, być może pierwszy raz. Ale czuję, że tutaj byłaś długo testowana i bardzo dobrze wiesz, że musisz sama na siebie liczyć i że tutaj obsesja, czy pasja, czy oczekiwanie, że coś od kogoś dostaniesz, to Ciebie do niczego dobrego nie zaprowadzi, ani może już do tej pory nie zaprowadziło. Więc walcz o siebie, walcz o swoje przetrwanie jak najbardziej. Jeżeli musisz to na zewnątrz z siebie wydobyć, nie ukrywaj tego. Musisz być swoim największym, najgłośniejszym adwokatem, walczyć o siebie, o swoje prawa. Wiesz, że jesteś bardzo dobrym człowiekiem, ty jesteś bardzo pokojową osobą. I jeżeli tak pokojowa osoba tutaj musiała wydobyć z siebie diabła, to oznacza, że jakaś część tej osoby została na ciebie przerzucona i musisz po prostu jak lustro pokazać tej osobie jego czy jej własne oblicze. Nie bój się tego. Cień jest ważny. Okej, pa pa!